Czas omówić wczorajsze wyniki polskich zespołów w fazie ligowej Ligi Konferencji Europy. Myślę, że najlepiej zacząć od Legii. Jako jedyna wygrała swoje spotkanie z Szachtarem 2-1 w naprawdę świetnych okolicznościach, patrząc z punktu zespołu wygranego. Można <laughs> nawet powiedzieć, że Rafał Augustyniak po prostu wygrał z Szachtarem. Jego dwie piękne bramki. Chłopak, który tak naprawdę był odrzucany, można powiedzieć. Tak naprawdę kibice już nie chcieli go widzieć w podstawowym składzie. Widzieli tam Damiana Szymańskiego. Naprawdę świetnie tutaj wszedł do składu i zapewnił Legii zwycięstwo. Ogólnie, jeżeli chodzi o mecz, w wykonaniu Legii solidny, szczególnie patrząc na to, co działo się w całym tygodniu przed tym meczem, tak? Porażka ligowa, do tego zawirowania, jeżeli chodzi o trenera, rozmowa władz też z piłkarzami i z trenerem, więc tutaj zdecydowanie na plus. Oczywiście trzeba również brać pod uwagę to, że Legia dokłada kolejne punkty do rankingu krajowego, co też jest, myślę, bardzo istotne, ale o tym powiem później. Na pewno przed meczem z Lechem jest to bardzo dobra wiadomość dla Legii. Trzeba przyznać, że to może dać im naprawdę wielkiego kopa mentalnego, dzięki czemu będą w stanie naprawdę nawiązać rywalizację z Lechem, który w lidze spisuje się bardzo dobrze, do tej pory w pucharach również spisywał się całkiem przyzwoicie, ale jeżeli chodzi o Lecha, to później. Więc tutaj jeżeli chodzi o Legię, gdybym miał oceniać w skali 0-10, to myślę, że mocna ósemka. Oczywiście Rafał Augustyniak tutaj powinien być w odrębnej skali. Tutaj Rafał Augustyniak występ 10 na 10, dwie piękne bramki, szczególnie ta z rzutu wolnego tuż przed pola karnego. Powiem szczerze, nie spodziewałem się, że akurat Rafał Augustyniak będzie w stanie taką bramkę zdobyć. Jeżeli chodzi o Legię, tak jak mówię, wszystko super, nie można się przyczepić, chociaż wiadomo, gra defensywna pozostawia jeszcze trochę do życzenia. Jednak koniec końców to wynik idzie w świat i Legia bardzo pozytywnie zaprezentowała się wczoraj. Drugim zespołem, który ocenię, jest Jagiellonia, która też o 18:45 gra z francuskim Strasburgiem, który w tym sezonie nie dość, że świetnie radzi sobie w ligowych rozgrywkach, to też całkiem przyzwoicie wychodzi mu gra w europejskich pucharach. No i trzeba przyznać, że Strasburg wyszedł całkiem dobrym składem. Tutaj nie było jakiegoś odpuszczania, tutaj nie było wystawienia, tak jak to się mówi, drugiego czy trzeciego składu. No i Jagiellonia przez pewien czas nawet prowadziła ze Strasburgiem, później jednak Francuzi strzelili bramkę, więc trzeba przyznać, że Jagiellonia również z faworyzowanym rywalem sobie bardzo dobrze poradziła. Może statystyki tego do końca nie oddają, tak? No i tu widać, że to Francuzi mieli przewagę. Jeżeli mówimy tutaj o wszelkich właśnie statystykach, jeżeli mówimy tutaj o o to, jak optycznie ten mecz wyglądał. Jednak trzeba przyznać, że zarówno gra defensywna Jagiellonii była bardzo dobra, tak? Jagiellonia bardzo dobrze tutaj radziła sobie i odpierała ataki Strasburga. Na szczególne pochwały, co by nie było, zasługuje bramkarz Jagiellonii. To, co też bardzo istotne, w ofensywie Jagiellonia można by powiedzieć, że wykorzystała to, co miała, więc również świetnie. O dziwo nie był to gol Imaza czy Pululu. To też jest bardzo duży plus, że w Jagiellonii zaczynają też strzelać bramki zawodnicy, którzy nie są po prostu podstawowymi strzelcami, o może tak powiem. Więc tutaj też zdecydowana pochwała dla Jagiellonii, ponieważ nie będę ukrywał, przed meczem nie spodziewałem się, że Jagiellonia może tutaj nawiązać jakąś większą walkę ze Strasburgiem. Myślałem jednak, że ten Strasburg bardzo szybko rozwiąże tutaj ten wynik tego spotkania, o może tak powiem, że na przykład do przerwy będzie 2-3-0. Pozmieniają trochę, Jagiellonia wtedy ruszy do przodu, strzeli jedną bramkę na przykład, skończy się 3-1, ale bardzo pozytywnie się zaskoczyłem, więc tutaj też w skali od 0 do 10 myślę, że Jaga zasługuje na mocną siódemkę, na solidną siódemkę, pomimo tego, że nie była zespołem lepszym od Strasburga, jednak trzeba przyznać, że poradziła sobie bardzo. Kolejny zespół, który warto omówić, to jest Raków Częstochowa, który grał z czeską Sigmą Ołomuniec. To, co bardzo istotne, remis uratowany przez Raków tak naprawdę. Też w ostatnich minutach, można by powiedzieć, bo jednak Sigma prowadziła. Później Raków wyrównał pięknym strzałem, co by nie było, Svarnas doprowadził do wyrównania. To, co bardzo istotne, jeżeli chodzi o Raków, to tutaj był to mecz z drużyną z Czech, tak? Czyli naszym bezpośrednim rywalem, można by powiedzieć, o 10. miejsce w rankingu krajowym, więc tutaj szkoda, że nie udało się wygrać. Jednak Sigma na wyjeździe to nie jest jakiś bardzo łatwy rywal, który można od tak sobie ograć, tak? Sigma, to co bardzo istotne, ma nowego właściciela, który jest miliarderem, tak? Który tutaj trochę już wpompował pieniędzy w klub, który tutaj mocno zasilił budżet Sigmy. Jeżeli chodzi o klub z Czech, to oni tak naprawdę według szacunków niektórych Czechów, oni nawet podwoili swój budżet względem zeszłego sezonu, więc to też jest bardzo istotne. Też kupili kilku zawodników całkiem solidnych, więc to jest na pewno mocniejszy zespół niż wcześniej. Jeżeli chodzi o Raków, w tym sezonie jest to drużyna grająca w kratkę, tak? Wychodzi to w ten sposób, że oni jeden mecz grają całkiem przyzwoity, później drugi już jest naprawdę słaby i tutaj trudno było się czegokolwiek spodziewać sensownego po Rakowie. Jeżeli chodzi o remis na wyjeździe na tym takim niezbyt łatwym terenie, to wynik jest całkiem przyzwoity. Nie można powiedzieć, punkty do rankingu są.
Punkty w tej tabeli ligowej Ligi Konferencji również są, więc to jest na pewno zdecydowany plus. Wiadomo, chciałoby się wygranej, szczególnie właśnie z Czechami, którzy jednak są przed nami w tej jakby to powiedzieć tabeli ligowej, tak, w tym rankingu ligowym europejskim, tak, dzięki czemu no tutaj można mieć lepsze rozstawienia, można mieć więcej drużyn w europejskich pucharach, dzięki czemu też można po prostu łatwiej awansować do faz ligowych, czy to Ligi Mistrzów, Ligi Europy, czy też później Ligi Konferencji tak naprawdę. Jeżeli chodzi o Raków, całkiem solidny występ, ale nie powiedziałbym, że jakiś rewelacyjny. Na pewno gorszy niż Jagiellonia i Legia, to też nie ukrywam, ze względu na klasę rywala, tak? Więc jeżeli chodzi o Raków, gdybym miał oceniać w skali od 0 do 10, to daję szósteczkę. Na sam koniec zostaje Lech Poznań i tutaj myślę, że warto <laughs> przytoczyć okładkę faktów. Wstyd, hańba, kompromitacja, nie wracajcie do domu. Lech na wyjeździe przegrał z drużyną z Gibraltaru 2-1. Jeżeli chodzi o występ Lecha, no to był po prostu dramat. Pierwsza połowa w szczególności, Lech nie potrafił nic tak naprawdę sensownego zrobić. Później oczywiście weszli podstawowi zawodnicy, bo Niels Frederiksen dokonał 10 zmian względem ligowego meczu z Pogonią Szczecin, więc tutaj, jeżeli chodzi o Lecha, trochę zadziałał tutaj Gambit Iordanescu, można tak to nazwać, który też przed meczem, znaczy na mecz z Samsunsporem wymienił 10 zawodników. Teraz to samo zrobił Niels Frederiksen. Rezultat taki sam, chociaż klasa zespołów zdecydowanie inna, szczególnie że Samsunspor kolejny mecz w tej fazie ligowej wygrał. Jest w czołowej ósemce, więc ma bezpośredni awans do 1/8 Ligi Konferencji Europy. Jeżeli chodzi o Lecha, tak naprawdę najłatwiejszego rywala w tej chwili dostał, czyli właśnie ten Lincoln z Gibraltaru. No i niestety dostał oklep, tak, bo karnego dla Lecha być nie powinno, nie ma co tutaj się oszukiwać. Jeżeli chodzi o Lincoln, to powinni dostać jeszcze dodatkowo karnego w pierwszej połowie, więc tutaj naprawdę dno, hańba, kompromitacja. Jeżeli chodzi o Lecha, trudno coś więcej powiedzieć, szczególnie że tutaj przeleciały nam koło nosa, tak jako lidze, tak jako ekstraklasie, punkty do rankingu krajowego, które na koniec mogą być bardzo ważne. My w tej chwili mamy 4 punkty straty do Czechów, którzy są na 10. miejscu, my jesteśmy na 12, więc tutaj warto było powalczyć, ale niestety Lech dał ciała, przegrał. No i też mocno sobie skomplikował życie, jeżeli chodzi o walkę o awans, czy to do playoffów, czy do właśnie bezpośrednio 1/8, będąc na miejscach 1-8, szczególnie po tym pierwszym świetnym występie właśnie w Lidze Konferencji, wygrywając z Rapidem 4-1.
Więc tak, jeżeli chodzi o Lecha, przejdę do oceny. W skali 0 do 10 daję -1, bo po prostu tego meczu nie można było ani zremisować, ani przegrać. To miała być obowiązkowa wygrana. Mówię, Frederiksen przejechał się na tym samym, co zrobił Iordanescu w meczu z Samsunsporem, więc tutaj zdecydowanie Lech na minus. Więc tak, teraz możemy przejść do podsumowania rankingu krajowego. To, co bardzo istotne, mamy w tej chwili 12. miejsce, jeżeli chodzi o ranking krajowy. Wygląda to naprawdę całkiem przyzwoicie, awansowaliśmy o jedną pozycję. To, co ważne również, mamy tylko niecały jeden punkt straty do pozycji 11, więc też tutaj myślę, że patrząc na to, że mamy 4 zespoły, to jesteśmy w stanie awansować. No i około 4 punktów straty mamy do znajdujących się na 10. pozycji Czechów. Dlatego chociażby ten brak wygranej Rakowa trochę boli. Ale patrząc na to, ile mamy zespołów, właśnie możemy z Czechami powalczyć, szczególnie że jeszcze tutaj dwie konfrontacje na pewno będziemy mieli z czeskimi ekipami. Czy to Legia, czy Raków będą jeszcze grały z czeskimi zespołami. Tu można naprawdę sporo nadrobić, bo jednak co by nie było, każde zwycięstwo to jest pół punktu do rankingu krajowego w tej chwili, więc to jest naprawdę sporo. Dwa takie zwycięstwa to już jest jeden punkt nadrobiony, a wiadomo, że są jeszcze inne zespoły, które też mogą zapunktować, czy to Jagiellonia, czy właśnie Legia, Lech, Raków, no one wszystkie mogą punktować. Myślę, że nie wygląda to wcale tak źle i myślę, że warto tutaj na to patrzeć z pozytywnym podejściem i z taką możliwością, że my awansujemy na te 11 lub 10 miejsce. Jeżeli chodzi o te miejsca, tak, no to myślę, że 11 to będzie to miejsce, które my po tym sezonie będziemy mieli, bo jednak Czesi też te punkty lepiej lub gorzej, ale będą zbierać, dlatego to nie będzie takie proste. Jeżeli chodzi o dziewiątą Turcję, ona nam już w sumie odjechała, tak że my nie jesteśmy w stanie dogonić dziewiątej pozycji. Szczególnie, że Turcy naprawdę bardzo mocno punktują, są naprawdę solidni w tym sezonie, dlatego my patrzmy na siebie, zbierajmy te punkty, żeby walczyć o pierwszą dziesiątkę, a wtedy już naprawdę będzie to wyglądało świetnie.